Stycznia dwa tysiące dwudziestego. Pogoda w Sopocie bardzo, bardzo przyjemna. Sporo ludzi wybrało się na spacer na molo, a obok molo
W tle widać trwający właśnie finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Sopocie. Można po plaży przejechać się między innymi pojazdem gąsienicowym, takim jak ten tutaj w tle.
Od mola, idąc od mola. Więc stoi tam przy, wymieniane wcześniej przy kuchni polowej U A Z czterysta pięćdziesiąt dwa, buchanka z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Taki busik na podwoziu U A Z-a to jest. Gaz sześćdziesiąt dziewięć, e, gazik, popularnie zwany gazikiem. Star sześćdziesiąt sześć, popularnie zwany pszczołą z siedemdziesiątego szóstego roku. I pojazd Steyr sześćset osiemdziesiąt z siedemdziesiątego czwartego roku, produkcji szwajcarskiej. To jest właśnie jedyny pojazd ze Szwajcarii, który właśnie, mm, przyjechał do nas na plażę. Steyr sześćset osiemdziesiąt. Jest również Gaz czterysta sześćdziesiąt dziewięć B z osiemdziesiątego roku, Ural trzysta siedemdziesiąt pięć z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku i dwa Krazy dwieście pięćdziesiąt pięć B z siedemdziesiątego siódmego roku. Jeden z tych Krazów przywiózł, mm, e, przyciągnął pod czołgówę z naszą, y, W Z-tą, czyli wozem zabezpieczenia technicznego.
Ekolodzy pewnie nie są zbyt zadowoleni, bo tutaj sporo spalin te pojazdy z siebie wydobywają, ale radocha jest naprawdę ogromna. Ludzie się zgromadzili, żeby przejechać się tym, nazwijmy to czołgiem. Jedzie teraz w tle. Będzie tu. W tle jest, w tle jest czołg. W tle.